Jakże величne imja Tvoje Boże, jakże величne, jakże величне імя Tvoje, Bože, jakże величне, iмя Tvoje Boże. Коли я погляну на Твої небеса, рук, діло Твої, на місяці зорі засновані Тобою, хто така людина, що пам'ятаєш про неї або людський син, що навідуєшся до нього, як же величне. Ім'я Твоє, Боже, ти зробив її не набагато меншою за Ангелів, ти увінчав її славою і честю, ти дав йому владу над рук своїх ділами, все підкорив йому під ноги. Jakże imia Twoje Boże, korecają byki i vівci, a також bolovi тварини, ptak i nebesni morskiej ryby. Що носяться глибинами морськими, як же величне ім'я Твоє, Боже, Алілуя, Алілуя! Алі Рихи серце моє Боже до Твоїх свідчень. помилуй мене за Твоїм законом, ові, пам, за вами. Слова святей Іван Київ ведвох Марка. Того часом зібралися до Ісуса фарисеї та дехто з книжників, які прийшли з Єрусалиму і помітили, що деякі з його учнів їли хліб за тобто немитими руками. Адже фарисеї у всій людині не їдять, якщо не виміють рук, потираючи їх кулаком, дотримуючись передань старших. І повернувшись з торгу, поки не зануряться у воду, не їдять. Є і багато чого іншого, що вони прийняли, щоб дотримуватися занурення в воду чашок, гладчиків, мідного посуду лежаків і запитують його фарисеї та книжники, чому твої учні не поводяться згідно з переданнями старших, але за начищеними руками їдять хліб. А він відповів їм: Добре Ісая пророкував про вас, лицемірів, як написано, цей народ. «Губами шанує мене, серце ж вітне далеко від мене та даремно поклоняються мені, навчаючи доктрини заповідей людей. Залишивши заповідь Бога, ви тримаєтеся передань людей. І він говорив їм, ви добре відкидаєте заповідь Бога. Аби лише зберегти передання ваше. Адже Мойсей сказав шануй свого батька і свою матір, і ще хто лихословить батька або матір, нехай смертю помре. Ви ж кажете, якщо якась людина скаже Батькові або маті, корван, тобто дар Божий є те, що ви мали подержати від мене. То після цього вже не дозволяєте їй нічого зробити для батька чи для матері. Скасовуйте Боже Слово оцим вашим переданням, яке ви ж і передали, і багато інших подібних речей робите. Ото слово панське! Słowa świętej Ewangelii zgadza nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Amen. Drodzy umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, ścigodnie w siostry Zakonne, drodzy nasze parafianie, przycię Matki Bożej, umiłowane Boże dzieci. Do Pana Jezusa przychodzą faryzeusze i zasypują Jego pytaniami. Dlaczego to robicie? Czemu to nie wolno? Dlaczego uczniowie tak czy inaczej postępują? I tych pytań jest bardzo wiele, dlatego że biorą za przykład różne zwyczaje, różne peregania, jak Pismo Święte mówi. I Pan Jezus ich zaczyna uświadamiać, obrozumiewać właśnie w taki sposób, że pokazuje im najprostsze sprawy, które mówi Boże przekazanie. I mówi tak, jak kiedyś powiedział do Nikodema, tak jak kiedyś powiedział do młodego człowieka, jaki przyszedł do Pana Jezusa, żeby zapytać, co trzeba zrobić, żeby się zbawić. I ciekawa rzecz, że Pan Jezus zawsze mówi o przekazaniach tych odnośnie do ludzi: czyli ojca i matki, nie kradnie nie cudzołoż, nie ma fałszywego świadectwa. Tak mówił na przykład temu młodemu człowiekowi, który pytał się, co trzeba zrobić, żeby życie wieczne otrzymać. I on mówi: Ja to z dzieciństwa robię. A Pan Jezus mówi: To sprzedaj wszystko, co masz, rozdaj Bogu, i pójdź za mną. I to nazywa się ofiara dla Pana Boga. Żeby w człowieku zobaczyć obecnego Pana Boga. I tutaj jest cały sens, całe źródło chrześcijańskiego postępowania, który Pan Jezus chce wszczepić w serca każdego z nas. I o tym mówił faryzeuszem, że wy zmuszacie człowieka robić różne zwyczaje. Ale potrzeba zrobić odwrotnie, żeby różne zwyczaje służyły człowiekowi. Żeby wszystko to, co wy powymyślali, żeby służyło człowiekowi. I mówi Pan Jezus bardzo dobrze te przekazania, przekręcacie na swój sposób. I daje im przykład przekazania do rodziców. I tam jest takich dwa momenty bardzo ważnych, kiedy Pan Jezus mówi, przypominając to przekazanie, które my nazywamy czwartym przykazaniem, czci ojca i matkę swoją. I mówi, że to ma być szacunek, nie tylko, że my jesteśmy wdzięczni, że my chcemy jakoś zabezpieczyć życie rodziców, że my chcemy im dobrze zrobić. Że chcemy opiekować się nimi, ale to ma być część i szacunek, tak jakby kult rodziców, tak jak my czcimy Pana Boga. Oczywiście nie możemy porównać Pana Boga z rodzicami, ale Pan Bóg mówi, że to ma być taki wielki, szczególny szacunek. I to był właśnie wtedy problem, bo oni nie uczyli szanować rodziców, ale uczyli szanować. Te wszystkie przypisy, które nie zawsze pochodzili od Pana Boga. I mówię, że Wy nawet przekreślacie te obowiązki rodziców, przekreślacie ich powołanie, kiedy ich nazywacie, kiedy mówicie coś przeciwko nim, i wtedy zabieracie im możliwość, żeby oni wypełniali swoje powołanie i słuchali Pana Boga. I to dzisiaj jest rzeczywiście ważna sprawa dla nas, ludzi wierzących, żeby my zobaczyli, dlaczego robimy niektóre rzeczy w swoim życiu, jakie zwyczaje, jakie prywyczki można nawet powiedzieć, bo my się przyzwyczaili do tego czy drugiego, i czy czasem nie robimy z tego jakiegoś kultu, czy nie robimy z tego jakiegoś nabożeństwa. I tutaj. Bardzo wielu można też przypomnieć i naszych zwyczajów, i naszych różnych zabobonów nawet. I kiedy człowiek jako wierzący, jako chrześcijanin, jakoś sobie nie uświadamia, dlaczego tak robi, dlaczego w taki sposób postępuje, dlaczego uczą też swoich dzieci tak robić, bo tak mówią starsze, bo tak ktoś nam kiedyś powiedział. Ale Wiara nasza ma być świadoma. I prawda jest taka, że kiedy my czytamy dzisiaj początek tego urywku Ewangelii, 7 rozdział św. Marka, możemy zastanowić się, że nam może jeszcze daleko do tych Żydów albo odwrotnie Żydów, do nas daleko, bo my każde z dzieciństwa pamiętamy, jak gdzieś tam biegali po ogrodzie, bo chcieli pomagać swoim rodzicom. I gdzieś tam rosły jakieś czy, pomidor, czy ogórki, nikt nic nie miał, tylko wytarli tam w spodni, czy w spódnicy I, i z tym blotem, z tą ziemią wiedzy nikomu nic nie zaszkodziło. I my by powiedzieli, że życie mogą nas nie zrozumieć. I my byli żywy, zdrowi, bez żadnej choroby. I, I bardzo nam smakowało też. Ale z drugiej strony, możemy powiedzieć, że my powinni uczyć się pewnej kultury, pewnych zwyczajów też i może nie tak jak Żydzi, ale gdzieś tam jakiś przykład z nich prac, bo oni rzeczywiście swoje prawa, swoje zakony stawiają na pierwsze miejsce. Jeżeli by my, chrześcijanie, te Boże zakony, te przykazania kościelne, zwyczaje Kościoła stawiali na pierwsze miejsce, to my by byli naprawdę bardziej pobożni, aniżeli teraz nam się wydaje, że my jesteśmy wierzący, że my wierzymy w Pana Boga, że wszystko dobrze robimy. I te wszystkie zwyczaje chrześcijańskie, jeżeli nie będą dalej przekazywane, to Kościół nasza wspólnota będzie coraz biedniejsza i będzie taka zagmatwana, nie będzie przezroczysta, ludzie nie będą rozumieli. Co to znaczy wiara w Pana Boga? Co to znaczy należeć do wspólnoty kościoła? Bo przede wszystkim kościół to wspólnota. Kiedy rozpoczynał się Drugi Watykański Sobór, to pierwszym zadaniem było, żeby wytłumaczyć ludziom, co znaczy wspólnota kościoła. Jeżeli ludzie zebrani są razem, jeżeli ludzie mają jedną myśl, jedno pragnienie, jedną intencję. Modlą się do jednego Boga, świętują jedne święta, przychodzą do jednego Kościoła i ta jedność ona zaczyna sama z siebie już drugich ludzi pouczać. dawać przykład, że ludzie widzą, że my jesteśmy razem. To tak jak w rodzinie, jeżeli wszystkie dzieci razem. Mają jedną myśl, jeden szacunek do rodziców, mają jedno dobre pragnienie, żeby w domu pomagać. To ta rodzina jest wzorcowa. Ta rodzina jest zdrowa i można z niej brać przykład. I Pan Jezus pokazuje, że przede wszystkim we wspólnocie Kościoła ma być jedność, ma być ta wspólnotowość. I to, czego nie było w oni stawiali tylko prawo. Które tak naprawdę osądzano ludzi, wyrzucano ze świątyni. To było coś, nawet powiemy, takie bolesne, codzienna praktyka, że kogoś mogli wyłączyć ze świątyni, to kto odrzucić od wiary. I tylko patrzyli się, kogo można dzisiaj wykluczyć, powiemy tak, ponosiami z parafii. Kto jest strafnik, co co nie tak zrobił. Zamiast tego, żeby szukać ludzi i włączać do kościoła. Oni rozbijali tę wspólnotę. I tutaj był problem, że oni od razu zauważyli, jak szedł Pan Jezus, jak przyszli uczniowie, jak ich zaprosili gdzieś w goście, oni przychodzili, siadami, zaczęli jeść, rozmawiać i Żydzi od razu mówią, oni nie robią tak, jak prawo mówi. Oni od razu jest takimi sztrafnikami, ich trzeba pokarać. I od razu szukali tylko przyczyny, żeby komuś zrobić szkody, żeby kogoś osztrafować, kogoś wyrzucić ze swojej wspólnoty. A Pan Jezus miał inny sposób. On chciał zgromadzić, tak jak sam później powie, aby wszystkich owieczek rozproszonych zebrać w jedno stado. To było programem misji Pana Jezusa. I my dzisiaj też, świętując wspomnienie Matki Boskiej z Lurt, chcemy zobaczyć, że Pan Bóg i w dzisiejszych dni i w przeciągu całej historii ludzkości, posyła nam świętych, posyła nam też Matkę Bożą, aby oni nas nawracali do Boga. I tak jak dzisiaj czytamy o Matce Bożej z Lourdes, że Ona przyszła, i prosiła ludzi za modlitwę i za nawrócenie, żeby ludzie się modlili i czynili pokutę. I właśnie te dwie sprawy, nawrócenie i modlitwa, oni uświadamiają nas, że my czasem możemy być nieprawi w swoich postępowaniach, że nam trzeba wrócić do tego, co Pan Bóg od nas oczekuje. I kiedy dalej czytamy ten opis. O Matce Bożej z Lurt, to czytamy, że w tym miejscu, gdzie zjawiła się Matka Boża, gdzie powstał kościół, wielka świątynia Maryjna, to tam dokonują się cuda i pierwszy cud to jest nawrócenie, a drugi cud to jest uzdrowienie. I zawsze tak jest, nie ma odwrotnie. I my, kiedy chcemy prosić o zdrowie, kiedy chcemy prosić o jakiś cud uzdrowienia, na początku trzeba prosić Pana Boga o nawrócenie. Jeżeli ktoś jest w szpitalu, jeżeli ktoś idzie na operację, jeżeli ktoś ciężko choruje, jeżeli idzie na jakieś badania, wsterzenia, trzeba najpierw prosić Pana Boga o nawrócenie, dlatego że jeżeli dusza ludzka będzie zjednoczona z Panem Bogiem, to wtedy i ciało ludzkie, który jest instrumentem ducha, ono też się nawraca. I o tym trzeba pamiętać zawsze, kiedy wyruszamy w drogę, kiedy modlimy się o szczęśliwą drogę, trzeba mówić zawsze o przebaczeniu, o nawróceniu do Pana Boga. I pamiętam właśnie kiedyś, jak jechaliśmy z naszym jednym kaplanem, zakonnikiem w drogę pociągiem, gdzieś nas zaprosili na odpust, i kiedy my zaczęli ruszać, kiedy już ten pociąg zaczął jechać, my się przeżegnali, on mówił, Pani Boże, przebacz nam wszystkie grzechy i błogosław naszą drogę. I ja tak myślałem, dlaczego właśnie w ten sposób, bo my zawsze przeżegnaliśmy się i prosiliśmy, Pani Boże, prowadź nas szczęśliwie, dopomóż nam dojechać, ale jakoś nigdy nam myśl nie przychodziło to, żeby zaczynać modlitwę od przebaczenia. I to jest bardzo ważne, bo Pan Jezus kiedy uzdrawiał, kiedy czynił cuda, On zawsze na początku mówił, przebaczają się Tobie Twoje grzechy. A potem mówił do chorych, sparaliżowanych, wstań, weź swoje loży i idź do domu. I wtedy też faryzuszy, jak pamiętamy z opisu Ewangelii, też buntowali się i mówili, kto On jest taki. Czemu On przebacza grzechy? Czyż On jest Panem Bogiem? I Pan Jezus ich zapytywał, co lepsze jest powiedzieć? Przebaczają się grzechy, czy wstań i weź swoje łoże? I zadawał im pytanie, żeby nie pomyśleli. I my też musimy zawsze o tym pamiętać, żeby przyjść do Pana Boga, który jest święty. My powinni przejść przez przebaczenie. Bardzo często jest tak, że kiedy wchodzimy do kościoła, no, w różnych kościołach jest to po różnemu, ale najczęściej jest tak, że gdzieś przy wejściu jest konfesjonal, te miejsca, gdzie kapłan spowiada i potem my idziemy dalej do świątyni, żeby z czystym sercem uczestniczyć w mszy świętej. W naszym kościele tak samo, kiedy wyjdziemy do kościoła, pierwsze, co jest po bokach, to jest konfesjonalne, to jest te miejsca, które Przeznaczone do Bożego Przebaczenia. A potem idziemy już dalej. To, nawet tak wizualnie, można sobie przypomnieć o tym, że idę do najświętszego Boga. To ja też mam być święty, mam być czysty, mam być przebaczony, bo to miejsce, do którego przychodzimy, to jest miejsce najświętsze. I właśnie dlatego Pan Jezus dzisiaj tak poucza faryzeuszów. Mówi, że Wy zwracacie uwagę na różne zwyczaje, a trzeba zwrócić uwagę na człowieka, bo w nim jest Pan Bóg. Bo w człowieku jest Bóg obecny i Pan Bóg tam się najlepiej czuje. I też Pan Jezus kiedyś powie, że Bóg potrzebuje serca ludzkiego, potrzebuje nawrócenia, a nie ofiarę. Nawrócenia, a nie ofiary. Ofiara jest bardzo ważna, ale nawrócenie jest ważniejsze. Dlatego dzisiaj, kiedy my prosimy Pana Boga przez Matkę Najświętszą o uzdrowienie, o to, aby Pan Bóg nam pomógł, aby nam błogosławił, aby nas wysłuchał, prosimy najpierw o to, aby Pan Bóg nam przebaczył. Bo tak dzisiaj uczy nas Pan Jezus. Bo kiedy człowiek jest przebaczony, Wtedy rzeczywiście łatwiej nam rozmawiać z Panem Bogiem. Wtedy jesteśmy jak te dzieci, małe, które przychodzą do rodziców i wiedzą, że one są kochani, że na nich rodzice czekają, że tato i mama szczerze patrząc im w oczy czekają na to, aby oni powiedzieli swoją prosbę. I my też, kiedy jesteśmy przebaczeniem, łatwiej nam patrzeć w oczy Pana Boga, łatwiej nam odezwać się do Boga. Łatwiej nam prosić, aby Pan Bóg nam pomagał. Dlatego dzisiaj dziękujemy Panu Bogu za Matkę Najświętszą, za to, że ona tak często przychodzi na ten świat i zaprasza nas do nawrócenia, do modlitwy, zaprasza nas do uczestnictwa w sakramentach świętych, żeby my po drodze gdzieś nie pogubili się, bo ona, jak nasza Mama Niebieska, zatroskana jest o zbawienie każdego z nas. Dlatego dzisiaj będąc namaszczenie olejem chorych, infirmorą, chcemy przypomnieć sobie, że my, tak jak kiedyś królów namaszczali, tak samo dzisiaj my jesteśmy jakby w takim wyższym zwaniu przed Panem Bogiem, bo Bóg nas namaszcza swoim Duchem Świętym. Bóg chce nas uzdrowić, chce nam błogosławić. I chce nas szczęśliwy do nieba prowadzić. Nie będzie pochwalony Jezus.